Takiego zimnego maja to ja już dawno nie pamiętam. Pelargonie mają się świetnie, nie były przykrywane. Deszcz je obficie podlał, więc będzie, myślę, fajnie to wyglądać. To są bardzo wdzięczne kwiaty, też niewiele potrzebują tak naprawdę. Zabierają się do kwitnięcia, ale te pąki długo się utrzymują i się zbierają do rozkwitu, ale naprawdę jest bardzo zimno. Dzisiaj mamy 6 stopni, jest trochę wiatru, właśnie mamy chwilową przerwę w opadach deszczu, bo lało. Marzyłam o tym deszczu, ale powiem Wam, że nie spodziewałam się, że będzie aż tak zimno. W nocy te przymrozki troszeczkę nam pouszkadzały rośliny. No to jest przepiękna roślina. Niestety nie wiem, jak się nazywa, ale zaraz sobie ją wygooglam, bo posadziłam ją 2 lata temu i nagle się okazało, że jest duża. Nie było jej wcześniej widać, a tu proszę, w tym roku taka cudna. Podobnie zabiera się pięknie zakwitnienie krzewuszka. Prześliczna roślina, bardzo wdzięczna. Będę ją w tym roku chciała rozmnożyć, bo jest po prostu urocza. Czosnek i cebula mają się świetnie, one jednak są odporne na te niskie temperatury i tutaj nic się z nimi nie stało. Jeśli chodzi o kalarepki, o sałaty, to też wszystko jest super. Kalarepki się powolutku zawiązują. Jak będzie cieplej, no to oczywiście będzie to szybsze. Niemniej jednak widzę, że i selery bardzo dobrze się trzymają, i lubczyk podobnie. Tutaj jestem zadowolona z tych upraw. Podobnie tymianek jest rzeczywiście bardzo wdzięczną roślinką. W tym roku tymianek nawet przezimował mi bardzo dobrze. No i tutaj ciekawe, bo kapusty zupełnie nie ucierpiały, jeśli chodzi o te mrozy. Zawiązują główki, nic się tutaj z nimi złego nie dzieje, także proszę bardzo, całkiem fajnie to rośnie. Jeśli chodzi o ziemniaki, to pierwsze ziemniaki w torbach są już tej wielkości. Myślę, że to będzie całkiem fajne. I nic, widzicie, nic się z nimi nie stało. Podobnie tutaj w tych dwóch torbach też nie widać, żeby tutaj się cokolwiek działo, a nie były przykrywane. Poletko z porami i truskawkami. Truskawki zawiązały pięknie owoce, całkiem jest ich sporo, ale do kwitnienia jeszcze, do zaczerwienienia się owoców jeszcze całkiem sporo czasu. Jest po prostu bardzo zimno. Tutaj mamy także Pietruszkę, mamy również por, także niech sobie to wszystko rośnie, tylko byleby było ciepło. Tutaj obok grządki wysiały mi się maki same. Nie będę ich teraz usuwać, czekam aż zakwitną, pozyskam sobie z nich kwiaty i dopiero wtedy pomyślę o tym, żeby je tutaj stąd usunąć. Zbiera się do kwitnienia jaśminowiec, także trochę tych kwiatuszków pozyskam sobie do herbat. Kwitnie bardzo ładnie jeżyna i myślę, że coś z niej będzie. W ogóle ta ściana jest taka urocza, jest pełno kwiatów. Tutaj małe poletko z buraczkami, one sobie rosną całkiem fajnie, to jest burak opolski. Ja go będę teraz wykorzystywała do listeczków, właśnie do mikrolistków, do sałatek. On też nie był przykrywany, więc te mrozy w zupełności go oszczędziły. Tutaj przed wystąpieniem tych mrozów przesadzałam ogórki z parapetów, bo już były bardzo, bardzo olbrzymie. No i widać, że one przetrwały, nie są takie cudne, jak były przed posadzeniem. Widać, że troszeczkę im ten mróz przeszkadzał, ale się trzymają dzielnie, zawiązują kwiaty, także myślę, że coś z tego będzie. Podobnie pomidory, no tutaj nie jest z nimi strasznie źle. Widać, że ta temperatura jest za niska. Tutaj po tych liściach widać, że zmarzły po prostu. Natomiast słuchajcie, one nie były przykryte. U nas nie było jakiegoś strasznego mrozu, tylko z tego co widziałam było w granicach -4, ale ciekawe nie przy samym gruncie, tylko samochody były oblodzone, ale przy gruncie ziemia nie była zmrożona, także nie wiem jak to szło. W tunelu natomiast wszystkie rośliny mają się świetnie, tu jest dużo cieplej, są wszędzie pomidory, bardzo dobrze się trzymają. Były sadzone też przed tymi mrozami. No i w sumie spoko, mają się świetnie. Te chyba mają troszeczkę za mało składników odżywczych, więc dzisiaj je podleję jeszcze odżywką. Tu mają w towarzystwie chrzan. Co ciekawe, chrzan uprawiam w tunelu w tym jednym miejscu, dlatego że w gruncie w ogóle nie chciał mi rosnąć. To jest podstawowe, dlaczego właśnie mam chrzan w tunelu. Po tej stronie również wszystko bardzo fajnie wygląda. Jak sobie przypomnę, że się martwiłam w kwietniu, że moje sadzonki pomidorów są takie malutkie, a tutaj, gdy je sadziłam, tutaj wystaje część pomidora, a druga część jest tu, czyli tutaj jest ten korzeń, który był w doniczce.
Z tej wielkości pomidor urósł mi właśnie na parapecie, a bałam się strasznie, że będą takie liche te sadzonki. W moim środkowym tunelu także całkiem fajnie pomidory sobie radzą. Tutaj jest kilka różnych odmian. Widzę, że mają się świetnie, także mróz im nie zaszkodził i tunele nie były podgrzewane. Tutaj natomiast moja kapusta pekińska. Kapusta fenomenalnie rośnie. Już zaczęliśmy podskubywać jej zewnętrzne liście. Zjadamy sobie wraz z lebiodą, która też się tutaj wysiała samoistnie. Ja jej nie usuwam, obcinam jej po prostu te szczyty i ją tak samo zjadamy jak wszystkie inne warzywa. Tutaj po drugiej stronie także kapusta jak malowana, słuchajcie. I lebioda oczywiście też. O to właśnie chodziło. Najbardziej wrażliwa jest chyba na mrozy morela, bo zobaczcie, drzewo jest tak pół na pół. Troszkę liści zachowało, troszkę ucierpiało. Tutaj widać, że te gałązki są przemrożone. Gdzieś w tym drzewku widać pojedyncze zawiązane owoce. Nie będzie tego dużo. Mam nadzieję, że nie opadną, że już wreszcie będzie cieplej. Ale póki co no, jakoś się to drzewo trzyma, chociaż łatwo nie ma. Grusza Hokkaido troszeczkę ucierpiała, część kwiatów opadło, część owoców opadło, ale spora część jest zawiązana i myślę sobie, że to będzie całkiem dobry rok dla tej gruszy. Chyba że dalej będzie tak zimno oczywiście, nie? Ale całkiem ładnie rośnie. Całkiem mi się podoba. Podobnie zresztą jak tutaj po sąsiedzku jest winorośl. I jest tych gron pozawiązywanych sporo. Ja tę winorośl przycinałam, zresztą z Wami razem na którymś z filmów. Tutaj widać, że ta winorośl z tej strony trochę ucierpiała od mrozu i część powymarzała, ale całkiem spora część jest pełna owoców, więc tutaj jestem też pełna nadziei, że to wszystko przeżyje. Niestety jednak tak jak w ubiegłym roku spora część kiwi wymarzła. Ja niestety nie wiem, czy będą owoce. Już w ubiegłym się zanosiło, że będą, ale patrzcie, tu są takie pojedyncze, pojedyncze zawiązki. Zobaczymy, może mimo wszystko coś z tego będzie. No nie wygląda to dobrze. Natomiast pod ciężarem nowych gałęzi to kiwi trochę mi tu przekrzywiło się wraz z podporą.
Wygląda trochę kiepsko. Wszystko jest połamane, przekrzywione. No za ciężkie to po prostu, za słaba podpora jak na tego typu roślinę. Muszę coś z tym fantem począć, bo źle to wygląda, bo się wszystko położyło. Jeszcze nie wiem, co z tym fantem począć. A tutaj blisko przy mnie jest grusza. Nie wiem, jaka to jest odmiana, bo to jest samosiejka. Drzewo ma około 6 lat. I widzę, że bardzo ładnie w tym roku zawiązało owoce. To jest taka grusza, powiedziałam, a to jest śliwka. Śliwka, która wygląda jak węgierka, ale jest dużo większa. Dużo większa, ona jest wielkości damskiej pięści, także jest całkiem spora. A ze względu na to, że się wysiała sama, no to nie wiem, co to za odmiana. A jeśli chodzi o gruszę, to też wyjątkowo przetrwała te mrozy. Część owoców widzę opadło, ale fajna, spora część jest zawiązana. Tutaj mamy więcej owocków. No mam nadzieję, że coś z tego będzie. Na każdym rozgałęzieniu tych gałązek są pozawiązywane owoce. Także zobaczmy. Tutaj porozsiewały mi się nagietki z ubiegłego roku i właśnie o to mi chodziło, bo bardzo je lubię. A z tyłu zakwitł rododendron. To jest właśnie jedyna moja grządka z takimi kwasolubnymi. W tle ma czerwony buk i irgę, taką dość już starą, wysoką irgę. Myślę, że fajne sąsiedztwo. Troszkę mi tutaj tymi trawami zarasta, ale może coś uda mi się z tym fantem począć. No i rozchodniki, słuchajcie, bardzo wdzięczne rośliny. Rozchodniki, które są dość odporne na mróz. Nigdy jeszcze mnie nie zawiodły, więc sobie tutaj rosną. A tutaj poletko ziemniaków, które razem z Wami sadziłam na jednym z filmów. Zaczynają powolutku rosnąć. Póki co nie są przemrożone, więc jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, bo w ubiegłym roku mi przemarzły ziemniaki i niestety, ale plony były mizerne. Natomiast ciekawi mnie, dlaczego w torbach rosną, a tutaj na tym poletku jeszcze ich nie widać. Były sadzone w jednym czasie i tak samo były podlewane, więc to jest interesujące. Zobaczymy. A tutaj miła niespodzianka, to jest młode drzewko czereśniowe sadzone w ubiegłym roku. I proszę, będą czereśnie, słuchajcie, jest ich zaledwie kilka sztuk, bo to młodziutkie drzewo, ale to jest wielka radość, że właśnie udało się to drzewko u nas zadomowić. No i jabłonka Też zawiązanych fajnych jabłuszek ma sporo. Bardzo smaczne jabłko, bardzo soczyste, kruche. Nie wiem, co to za odmiana. Dostałam od kogoś. Super, cieszy mnie to ogromnie. No a tutaj oczywiście mirabelki, które są niezawodne, one są po prostu wszędzie. No i mamy również wiśnię, która w tym roku trochę przemarzła, bo to widać tutaj część gałązek uschnięta, część liści uschnięta, ale zawiązków owoców jest całkiem sporo. Więc liczymy znowu na słońce tym razem, liczymy na to, że pogoda się ustabilizuje i wreszcie maj będzie majem, a nie październikiem i te wiśnie nam dojrzeją. Widzicie, sporo jest takich przemarzniętych elementów, nie? Ale jak widać, może jest szansa na te owoce. Otworzymy kury, wypuścimy je z kurnika, żeby zażyły trochę powietrza świeżego i żeby też poskubały trochę zieleni. Cześć kury. I pędzą do mojego mikrolasu. Ha, słuchajcie, z daleka widać naszą nową sąsiadkę. Nowa sąsiadka, proszę bardzo, a w zasadzie sąsiad, bo to są dwa koziołki. Cudnie, cudnie brzmią, naprawdę. Lubię takie dźwięki, nie wiem jak wy, ale dla mnie dźwięki zwierząt i przyrody to jest coś miłego dla ucha. Zdecydowanie wolę to niż moje dyżury na piastonaliach, gdzie była muzyka zupełnie inna niż te dźwięki, które mam tutaj na co dzień. No i tutaj mamy bluszczyk, mamy to pnącze, bluszcz pięciolistkowy, pnącze, które mam nadzieję obrośnie mi całą moją starą stodołę. Tutaj przy tym pnączu posadziłam kosmosy, które też wysiewałam z nasion. I mam tutaj wysiany również słonecznik oraz pnącze, to jest taki wiciokrzew pomorski, który przepięknie kwitnie. Również mam nadzieję, że obrośnie mi całą stodołę. Liczę na to bardzo, bo marzy mi się, żeby tutaj było dużo pszczół, żeby murarki mi tutaj zapylały.
No, żeby się tutaj działo. Tutaj na tym poletku ziemniaków też jeszcze nie widać, żeby rosły, chociaż tak jak poprzednie sadzone były wszystkie w jednym czasie. Nie wiem, z czego to wynika. Zobaczymy. Myślę, że coś tam rośnie, bo jak odkopywałam tą słomę kilka dni temu, jeszcze przed mrozami, to ziemniaki wypuszczały korzenie, wypuszczały swoje pędy, ale tutaj na zewnątrz jeszcze ich nie widać. Poczekamy. No i niezawodna porzeczka. To jest coś niebywałego, że te rośliny są tak odporne na mróz, na niskie temperatury. Nieważne czy deszcz, czy słońce, one będą rosły. Także to jest rzecz naprawdę niezawodna. Natomiast co mnie naprawdę zaskoczyło, to fakt, że ten mróz, te ostatnie mrozy przeżyła brzoskwinia. Niestety mimo jednego czy dwóch oprysków z glistnika przeciw kędzierzawości liści brzoskwini wciąż widzę jakieś takie pojedyncze objawy, tak jak tutaj na dwóch liściach widać objawy kędzierzawości, więc no teraz spada deszcz, więc nie opryskam ich dzisiaj, ale myślę, że po tych deszczach zrobię jeszcze jeden oprysk, żeby właśnie tej kędzierzawości się pozbyć. No i owoców jest bardzo dużo. Jak sobie tutaj popatrzymy na te gałęzie, to one są wręcz obsypane owocami. Więc jest ich naprawdę całkiem sporo i zobaczymy, jak to będzie w późniejszym sezonie. Ale póki co jestem bardzo podbudowana pozytywnie tym, że właśnie rośliny przeżyły, że ten mróz przyszedł w takim momencie, że nie uszkodził mi zanadto tych wszystkich drzew i roślin. Mam nadzieję, że u Was też jest ok, że nie potraciliście przez te mrozy swoich upraw i że jakoś ten sezon nam pójdzie. Nie tak jak w ubiegłym roku, że brakowało nam praktycznie wszystkich owoców.